Halo, witam. Jestem Marcisław, jesteście w to jest Syberia i <laughs> zabrakło mi chyba rzeczy. Mamy butelkę z wodą, chwileczkę. Zróbmy jedną rzecz. Albo i nie, albo najpierw może pójdźmy się rozejrzeć po całej okolicy. Bo jest przynajmniej jedna lokacja, do której nie wchodziłem. Jeden przedmiot, który zostawiłem. Serio, jak w całej reszcie gry to jeszcze było do przeżycia, to tutaj pominięcie animacji by się bardzo przydało. Wiecie, coś takiego szalonego jak podwójne naciśnięcie, jak kilka razy nacisnąć na zmianę lokacji i ona się dzieje. O, tu mnie nie było. Ale tu nie ma nic. Kompletnie. Tam się nie przejdzie. W dół. Coś tutaj jest? Nie. Nie. Tu mogę na górę wrócić. Wrócić albo wejść. Czy ja tu byłem? Nie jestem pewien. Spora brama. I dużo detali ma na sobie. Te kły są strasznie głupie, ale niech im będą. Tu nic nie ma. Może na razie, może potem będzie coś tutaj, ale na razie nie ma nic. Czy okej, tam na górę nie wlezę. Szkoda. Tam nie ma nic. Tu się na górę wejść chyba nie da.
Witam pana.
Kulukmak, Kate Walker.
Pociąg.
Twoi ludzie chyba boją się mojego maszynisty, Oskara.
Jukole boją się metalowego człowieka. Zły duch. Gdy metalowy człowiek na zewnątrz, Jukole siedzieć w środku.
Gdzie jest Hans?
Za bębnami.
Jak zatrzymać bębny?
Nie zatrzymać bębny, Kate Walker. Pani dusz rozmawiać z duchami.
Do zobaczenia, wielki wodzu. Muszę odnaleźć przyjaciół.
Jesteś naszym gościem, Kate Walker.
Szlag. Zero informacji. Zero pomocy. Coś tutaj jest? Proszę. Chyba nie. To okienko też wygląda na to, że jest tylko po to, żeby móc sobie je popatrzeć. Czyli jak okna. Okej, szukać dalej. Mogę wejść na górę? Proszę. Wyro. Nie. Co to było? Oło? A tutaj ukradłem poroże. I nie ma nic więcej. Zastanawia mnie cały czas, po co mi ta matrioszka. Bo znaleźliśmy ją, jeżeli dobrze pamiętam, w chacie rybaka. Bez rybaka.
A co to takiego?
Tutaj siedzi sowa.
Ta sowa to dziwny ptak.
<clears throat> Sowa to jest dziwny ptak. Porąbany. Wiecie, że sowy potrafią obrócić łeb o 360? A może 180? Nieważne. Ważne, że to jest dziwne i nienaturalne.
Kunukmak. Tuktut. Tuktut.
Okropnie mnie irytują. Da się coś zrobić, nie wiem, rozwalić to porożem.
Nie ma szans, nic z tym nie zrobię. Mimo że to wcale nie wydaje się takie niebezpieczne. Zwłaszcza tutaj po tej stronie mogłaby się złapać za te kije i no bez problemu by przez nie przelazła. Tutaj to może one wysoko podchodzą, ale tutaj? Najwyraźniej jej tak na tym nie zależy. Dajcie mi co? Oś? Na co mi to? Proca. To jest chyba jedyne miejsce, w którym przedmioty się połączyły. Ale po co? Nie widzę najmniejszego sensu, ale może jakieś istnieje. Po kolei wszystko spróbujmy skombinować z procą, na przykład ptaka. Tam nie było nic, tu nie ma też nic. No to może porozmawiamy o czymś zabawnym. Dostałem żądanie usunięcia filmu, konkretnie drugiego odcinka, drugiego chapteru Deltarune, bo oglądaliśmy tam kawałek reportażu z Reitaisai. YouTube jest ciekawy. Nie dostałem żadnego prawa do dysputy, tylko 7 dni na to, żebym sam film usunął, albo oni usuną mnie. To nie działa. To jest głupie. Kurde!
A to do czego ma służyć?
Na czymś takim ten ptaszor siedział, co nie?
Procy nie użyję do niczego. A tu nic nie ma. O, najlepsze jest to, że nawet nie powiedzieli mi, za co zdejmują mi film. Musiałem się tego domyślić przez mail od właściciela praw autorskich, znaleźć ich kanał, jakie filmy mają i który z nich mogłem pokazać na sztrymie. YouTube jest zabawny. Za daleko polazłem, co nie? Chyba ją. <clears throat> Z nimi nie gadam. Bo to są frajerzy, a z frajerami się nie gada. Cała ta lokacja jest zbudowana tylko po to, żeby marnować nasz czas. Na co komu takie wielkie lokacje? Zabrałem, nie pamiętam już nawet co.
Ta góra lodowa jest jakaś dziwna.
Co? Z czego ona strzeli? A. No jasne.
Nie będę tego komentował, to jest jedna z głupszych zagadek. Znaczy, zrozumiała,
Mój Boże, Hans!
ale w kontekście bez sensu.
Ach, panna Kate Walker, czekamy.
A tak, to jak miałem tutaj wejść, jak czekacie. No i dokończając jeszcze myśl o YouTubie. Pamiętacie, jak to było, że teraz też normalni użytkownicy będą mieć równe prawa co wielkie firmy? Nie. Do tego jest to kolejny system, który jest kompletnie niesprawdzony i dodatkowo jest o parę poziomów trudniejszy dla normalnego użytkownika do radzenia sobie niż dla firm.
Mój Boże, Hans! Jesteś w strasznym stanie.
Musiałem pobrać odcinek, wyciąć fragmenty, które się nie podobały i wrzucić go jeszcze raz. Wycięcie fragmentów na samym YouTubie nie daje nic.
A, panna Kate Walker.
Sowa.
Ten duży biały ptak. Wydaje mi się, że on podąża za mną od samego Romansburga.
Nie zauważyłem.
Sowa, strażnik duchów z legend Jukoli.
Cóż, skoro leci za mną przez tak długi czas, to znaczy, że jesteśmy na dobrej drodze.
Możliwe, panno Walker, ale to tylko ptak. <laughs>
Mam nadzieję, że nie. Wolę wierzyć legendom.
Żerdź. Jaka żerdź?
Powiedziałaś, że sowy są duchami z waszych legend. Dobrze, ale dlaczego w wiosce jest tyle żerdzi dla tych ptaków?
Legendy też się męczą. Duch czeka znaku.
Znaku, powiadasz?
Jeśli panna Kate Walker chce duch blisko, zawoła go muzyką.
Och, muzyką! Więc teraz mam zająć się muzykowaniem. Dziękuję.
Ona miała być taka zgryźliwa, czy nie? Bo to, co mówiła, nie było aż takie zgryźliwe, nawet jak zaakcentowała to w ten sposób.
Co stało się z Hansem?
Jukole znaleźć Hansa zagubiony w śniegu. On bardzo słaby.
Czy on śpi?
Hans w innym świecie, w świecie snów.
Co? Masz na myśli on?
Hans w podróży do ziemi przodków.
Nie, to niemożliwe.
Hans już nie walczy.
Musi być jakieś wyjście. Musimy znaleźć lekarza.
Nie pomoże panno Kate Walker. Hans już wybrał.
Ty mnie znasz?
<laughs> Czekam na panią Kate Walker już wiele czasu.
Ale skąd znasz moje imię?
<laughs> Tuk, tut, magiczne uszy.
Magiczne uszy?
<laughs> Panna Kate Walker mówi we śnie.
Czyżby?
Co?
Musi być jakiś sposób, by uratować Hansa.
Późno, panno Walker, zbyt późno.
Opowiedz mi o długim korytarzu snów.
Korytarz snów biegnie do ziemi przodków.
Czy jest jakiś sposób wydostać Hansa z tego głupiego korytarza?
Niemożliwe! Kate Walker, Hans wszedł w korytarz sam. Nie chce wracać.
Tak, ale na pewno jest jakiś sposób, by na niego wpłynąć.
Tylko jeden. Porozmawiaj z Hansem w korytarzu snów. Ale to bardzo niebezpieczne. Musisz doskonale znać Hansa. Jeśli nie, ty w niebezpieczeństwie, Kate Walker.
Znam go. Sprawię, że wróci.
Raczej ty nie wrócisz. To niebezpieczne, panno Kate Walker.
To nieważne. Zaryzykuję. Co trzeba zrobić, by zagłębić się w sny?
Ha, stary przepis Jukoli.
Możesz go przygotować?
Niemożliwe, czegoś brakuje.
Czego?
<laughs> Owocu bramy duchów.
A co to takiego?
Mały czerwony owoc z drzewa śmiechu.
Drzewa śmiechu. A gdzie one rosną?
Drzewa śmiechu wyginęły. Drzewa śmiechu milczą już bardzo długo. <laughs> Drzewa śmiechu odeszły do ziemi przodków.
Ale musiało zostać choć jedno, prawda?
<laughs>
Żeby przeprowadzić Hansa z powrotem przez długi korytarz snów, muszę odnaleźć owoc z drzewa śmiechu. Czy tak?
O tak.
Na razie.
<laughs>
Czyli będziemy musieli skorzystać z tego samego, z czego korzystają Jukole do dzisiaj z tymi mamutami, czyli wyciągnąć z lodu. O, jaka fajna maska.
Tylko twarz dobrego ducha może dać nadzieję. Twarz, która rozbawi panno Kate Walker. <laughs>
Fajnie. Co to znaczy? Nic tu więcej nie ma? Nie. Czyli szukamy dalej. Tylko nie wiem, czego właściwie szukam.
Mój Boże, Hans, jesteś w strasznym stanie.
No, powiesili go na sznurkach.
Mój Boże!
O. Łapacz snów to bardziej rzecz indiańska, ale niech im będzie, bo nie mam w sumie pojęcia, nie mam zamiaru bronić tego argumentu. Ten system jest głupi, dlaczego tutaj nie mogą te bębny stać? A ta muzyka skąd się wzięła?
Potrzebuję czegoś jeszcze, by...
W sensie czego?
Ta sowa doleci wszędzie. Hej, ten ptak wciąż jest ze mną. Hej!
Wcześniej mówiła, co za dziwny ptak. Ale niech będzie. Czyli teraz potrzebujemy, może ty mi coś dasz. Pieniądze na przykład.
Witam pana.
Kulukmak.
Czy pomożesz mi wyleczyć Hansa?
Nie.
Ja wielki wódz, nie pani dusz. Tylko pani dusz znać pieśni magii i zioła.
Do zobaczenia, wielki wodzu.
Jesteś naszym gościem, Kate Walker.
Nie, no tam musi coś jeszcze być, no. Jakbym powycinał z odcinka to łażenie między lokacjami, to mógłbym tutaj siedzieć 3 godziny i wyszłoby pewnie pół. I wyszłoby pewnie pół.
Czy to są ludzkie kości? Chyba tak, bo to żebra wyglądają bardzo ludzko. Ha. Tu nic nie ma. A powinno być. Może ja już nie wiem. A. A.
Weź to, Kate Walker. Duch nocy będzie twym towarzyszem.
A. No i teraz mam. Teraz mogę używać sowy. Do nie mam pojęcia czego. Straszenia myszy. A. Okropnie mało progresu jak na pół godziny łażenia. Mam tego użyć teraz na sowie, czy mam to robić dopiero przy stojakach, na których jej nie ma? Jak to się kręci? Nieważne, ale to się zatrzymamy, ponieważ dość. Czyli musimy teraz zabrać sowę na drugą stronę i tam wtedy z tą myszą po tych lodach, bo jestem prawie pewien, że ja tam widziałem jakieś krzaki. Więc mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajka, jeżeli tak. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochane dzieci Boże. Powiedziałbym, że zbliżamy się do końca, ale nie mam najmniejszego pojęcia. Zwłaszcza z tym tempem.